Elo, tu Bambik. Bardzo mnie prosiliście, żebym zrobił swój kod twórcy. A więc zrobiłem kod Bambik. Od teraz możecie mnie wspierać i co odcinek będę losował jedną osobę, której dam szarą emkę i zaproszę do znajomych. Wystarczy w komentarzu napisać, czy mnie wspieracie i podać swój nick. No to powodzenia. A teraz chodźmy zapytać Pimpka, czy wspiera mnie w Fortnite. Witaj, Pimpku. Zrobiłem swój kod twórcy, powiedz, czy wspierasz mnie w Fortnite. Zapomniałem, że Pimpek nie umie mówić, ale ja znam język Pimpków, więc wiem, co on chce mi powiedzieć. Pimpek mówi, że wspiera i dzięki temu jest bezpieczny i nikt go nie zabija. Widzicie, mój kod działa, także polecam go wpisać. Dobra Pimpku, chodź pożegnamy się z widzami. To by już było na tyle, subujcie mój kanał i wpisujcie Bambik w sklepie, dobra elo.